Hej, cześć, dzień dobry! Mamy, słuchajcie, wtorek. Tak, mamy wtorek. Słuchajcie, mieliście zobaczyć Q&A, natomiast ja nagrałam to Q&A, jak spróbowałam nagrać vloga w niedzielę, ale w niedzielę wieczorem wpadło tyle...
Mama?
Tak, zaraz otworzymy. Natomiast w niedzielę wieczorem wpadło tyle super pytań, że mówię, dobra, okej. W środę bądź w czwartek sobie spokojnie to Q&A nagram i wam zmontuję, dlatego dzisiaj wyskakujemy z vlogiem. Natomiast mój mąż wczoraj zadecydował, że dzisiaj pojedziemy do Zgorzelca, a moje dziecko usłyszało, że jedziemy do Zgorzelca, to stwierdziło, że opróżnia swoją skarbonkę i kupi sobie zabawki. W pierwszej kolejności kupił sobie taki oto wóz policyjny, słuchajcie, za 50 zł były. Fajnie, bo się i otwierają drzwi i daje tutaj sygnały. Super, bardzo fajnie. Będzie sobie jeździł, więc to jest pierwsza rzecz. Oczywiście, skoro idzie lato, skoro idzie działka, musi być zapas płynu do baniek. A ten płyn kosztuje, słuchajcie, 8 zł. I jest genialny. Co to jest?
Bajki.
Bańki. I coś, co zrobiło na nas furorę. Ja już od bardzo dawna szukałam dla Piotrka kręgli. Bardzo chciałam, żeby te kręgle miał. Szukałam trochę innego wzoru, ale jak zobaczyłam, że jest Psi Patrol, to wiedziałam, że będzie wymiatać. I co, będziemy grali w kręgle? W ogóle, słuchajcie, nie mam jednej ręki całej w paznokciach, ponieważ okazało się, że wszystkie moje paznokcie z tej ręki poodchodziły. Źle je zrobiłam. Natomiast chyba mam ochotę wrócić do bardzo krótkich paznokci. Raz. I w zestawie mamy 6 takich kręgli i mamy kulkę do kręgli. Proszę bardzo. Możesz sobie wyciągać. Jeżeli chodzi o mnie, ja kupiłam sobie zestaw takich pojemniczków. Moja siostra chyba w tym trzyma przyprawy, jak się nie mylę. Natomiast ja bardzo chciałam coś takiego mieć na zioła, na moje herbatki ziołowe, na miętę, pokrzywę i tak dalej. Boję się, że zalegną mi się te mole, więc stwierdziłam, że sobie poszukam, jak się sprawdzi i ten rozmiar będzie ok, to będę miała ten rozmiar. Jak się nie sprawdzi, będę potrzebowała większy. Ja kupiłam coś takiego, bo mój mąż, słuchajcie, wyniósł mi już wszystkie możliwe buteleczki i pojemniczki. Więc kupiłam sobie taki właśnie zestaw wyjazdowy. Ostatnio mi na przykład tego bardzo brakowało, jak jechałam do Opola, kosztuje 6 zł, więc chwyciłam przy kasie. Byliśmy też w Castoramie. No, zaraz będziemy układać. Byliśmy też w Castoramie, słuchajcie, kupiłam granulki na ślimaki. Niestety plaga ślimaków w tym roku jest gigantyczna. My w tamtym roku ze ślimakami nie walczyliśmy, ja je po prostu zbierałam i wyrzucałam. Natomiast niestety, ale w tym roku będzie walka duża. Przy okazji zobaczyliśmy właśnie, jaka jest kwestia tyczek i tak dalej. Natomiast zrobiliśmy zakupy i okazało się, że jest jakaś loteria w Castoramie i mówię, a dobra, sobie pyknę sobie ten kod. Słuchajcie, pykłam kod i okazało się, że wygrałam kartę podarunkową na 20 zł.
Super, jestem przeszczęśliwa, bo dla mnie 20 zł co prawda to jest pikuś w Castoramie, bo ja bym mogła żyć w Castoramie. Natomiast fajnie, fajnie, na pewno na coś się przyda. A skoro byliśmy w Zgorzelcu, to szybka akcja obiadowa i tutaj kupiłam sos boloński w Biedronce. Miałam mielone w domu, miałam makaron, więc szybko robimy obiadek. Powiem wam, że mam olbrzymi problem, jeżeli chodzi o obiady. Ostatnio jak mam coś ugotować, to mówię, Jezu, dopiero co to było, o nie, znowu to, nie mam ochoty na to, nie mam ochoty na tamto i bardzo ciężko mi jest wymyśleć jakiś obiad. Natomiast wpadłam na pomysł, że zrobię sobie takie duże zamówienie ze sklepu internetowego i to nie jest w ogóle współpraca, nic, nic, nic w tym temacie. Natomiast stwierdziłam, że spróbuję przejrzeć sobie ofertę sklepu, czy mają coś ciekawego, czy coś wpadnie mi do głowy. Słuchajcie, popłynęłam na prawie 300. Tyle rzeczy zamówiłam i są i przyprawy, i jakieś zwykłe fiksy, i jakieś tam makarony, więc zobaczycie dzisiaj, co pozamawiałam i w ogóle zamówiłam sobie maselniczkę. Maselniczkę sobie zamówiłam w końcu. Co masz fajnego?
Kinder Joya.
Niam, niam, niam. No. Więc za chwileczkę, jak przyjdzie ta paczka, to sobie ją obejrzymy.
Widzisz, jaki kolor? Czeko mleko mix.
Czeko mleko mix? Super.
Mhm.
Więc jak przyjdzie ta paczka, to sobie zaraz ją całą przejrzymy, co tam ciekawego kupiłam, co mi w ogóle wpadło, bo ja powiem wam, że jak ja robiłam normalnie te zakupy, to od razu mi wpadały pomysły na obiady. Między innymi wieki nie jadłam łazanek. Chyba z 1,5 roku czy 2 lata nie robiłam łazanek. I zobaczyłam, że jest makaron do łazanek. Mówię, ojeju, dawno nie jadłam, kupuję. Pokażę wam w ogóle mega patent, jak robicie coś ze słoika i wiecie, zostaje tam dosyć sporo tego sosu. Polecam wam łopatkę z chyba Ikei ją mam. Taką silikonową, dosyć mocno giętką. I lecicie, słuchajcie, ścianka po ściance. Ścianka po ściance. I teraz wam pokażę, jak się opróżnia słoik. Patrzcie na te ścianki. Petarda. Petarda. Tak wygląda przeze mnie na szybko wyczyszczony słoik. Sos. Więc bardzo wam polecam. Ja zawsze robiłam to łyżką i zawsze mnie to denerwowało. Dobra, skoro jest dzisiaj taki dzień trochę kulinarny, trochę zakupowy, to pokażę wam fajne rzeczy, które są w Biedronce. Nie w Biedronce, w Dino teraz. Z firmy Roleski jest sos do karkówki i do żeberek. I powiem wam, że ten sos jest bardzo fajny, ale natomiast trzeba go mało. I czekajcie, czy wam powiem. O, teraz go widzicie, teraz go widzicie. Natomiast trzeba uważać, bo on jest w ogóle z imbirem i z goździkami. I on jest bardzo specyficzny, ale jest bardzo dobry. My robiliśmy w sobotę grilla, sprawdził się super. Ale również z całego serca polecam wam sos sezamowy do surówek, sałatek i kanapek. To jest genialne do grilla, do sałatek, na kanapki z szynką, gdzieś tam do różnych rzeczy. Natomiast uważajcie, bo jest niesamowicie kaloryczny. On jest niesamowicie kaloryczny, aromatyczny. To jest po prostu, no taki, powiedziałabym czysty sezam, sezam z octem chyba, ale jest przepyszny. Jezu, jakie to jest dobre.
A żeby wam pokazać, że nie kłamię, proszę bardzo, puste opakowanie prawie, że mamy tutaj końcówkę. Ale nie zużyliśmy tego w ciągu ostatnich dni. My kupiliśmy to chyba w grudniu. Dobra, słuchajcie, paczki przyszły. Myślałam, że to będzie wszystko w jednej paczce, a są w dwie. Co mnie bardzo zaskoczyło. A jedna jest tak ciężka, że ja naprawdę powoli nie wiem, co ja zamówiłam. Co ta twoja mama zamówiła, synu, co?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. To nie jest żadna współpraca, słuchajcie, tak jak powiedziałam, ja nie mam pomysłu w ogóle na obiady.
Nie wiem.
Dlatego zamówiłam takie duże...
Coś widzę.
Zrobiłam zamówienie.
Czemu dziwne?
<laughs> Patrz. Co to jest? Możesz mi tak? No to wyciągaj.
Idą lody.
Dobra, wiesz co, chyba to rozetniemy, wiesz? Bo to jest chyba jakoś tak dziwnie spakowane, że naprawdę aż się ciężko do tego dostać. Co my tutaj mamy jako pierwsze? Aha, kupiłam pomidory krojone, dlatego że my akurat pomidorów krojonych używamy dosyć dużo. I tutaj mamy fasolki. Zaraz będziemy szukać safari. Daj, zaraz będziemy szukać safari. Zaraz zobaczymy, gdzie to safari. Aha, i fasolkę czerwoną wzięłam do jakichś dań meksykańskich, jakbym chciała zrobić. Tu mamy znowu coś. Aha, popatrz, tu jest taka fasolka, widzisz?
Mamusiu, gdzie?
Wzięłam tą fasolkę, dlatego że bardzo często widziałam kiedyś...
Mamusiu, ja mama, ja chcę safari.
Co? No to szukamy, bo gdzieś w tych kartonach jest, musimy to znaleźć. To co, otwieramy najpierw drugi karton?
Tak.
Dobra. Zmiana kartonu, ale skończę wam z tą fasolką. Ja chciałam kiedyś zrobić śniadanie takie angielskie, dlatego tą fasolkę kupiłam. I tata ci otworzy.
Nie rób to.
Dobra, zacznijmy w takim razie od tej lżejszej paczki.
Ulubione miejsce.
Mamy tutaj makaron, takie nitki, takie gniazda. Stwierdziłam, że można z tym zrobić fajny makaron, albo w sensie z jakąś zupą, albo można to dać do rosołu, więc będzie na pewno fajne. Kupiłam piórka, bo raczej rzadko mogę dostać u siebie w mieście piórka. Kupiłam coś już z myślą o grudniu, ja wiem, jest dopiero marzec, ale no... Wyobrażacie sobie jesień, zima z takimi piankami, no to już sobie kupiłam pierwsze opakowanie. Słuchajcie, placki tortilli, ja myślałam, że to są te duże, ale wychodziły tak fajnie, bo one wychodziły za niecałe 5 zł, 4 z czymś, a można zrobić takie fajne małe tortille. Co my tutaj mamy? Krakus szynka premium.
Tu jest pełno przypraw. Wzięłam, słuchajcie, z Prymat i to są sałatki, sos sałatkowy, koperkowo-ziołowy. Nie wiem, ile ich wzięłam. Na razie jest jeden. Tu mamy liść laurowy, przyprawy do ryby, dlatego że jak zauważyliście, my zaczęliśmy coraz więcej ryb jeść. I wiecie, no okej, można zrobić tam w tej mące kukurydzianej, ale czasem fajnie jest coś innego i wzięłam taką przyprawę do ryby. Tu mam czerwone curry. Nie, tam to było żółte curry, tu jest czerwone curry do jakiegoś dania takiego azjatyckiego. Wzięłam coś takiego jak ryba w sosie śmietanowo-koperkowym, również właśnie, żeby zrobić jakąś fajną rybkę. Znowu mamy kolejne dwa sosy, te koperkowe. Co tu mamy? O, przyprawa do dań meksykańskich. Stwierdziłam, że też wypróbuję to, bo nie próbowałam. Tu też wzięłam z myślą o jesieni, zimie, to jest przyprawa do kawy Orange Twist. Tu mamy przyprawa do mielonego, bo już ostatnio mi się znudziło to, w jaki sposób ja robię. Tu wzięłam garnek serowy z pieczarkami i spaghetti 4 sosy. Coś, czego jeszcze nie mam ze swojej działeczki, czyli pietruszka suszona, koperek suszony. I tutaj mamy żurek, dlatego że mam w zamrażarce dwie kiełbasy białe, mam sporo jajek. O tak, moje dziecko się cieszy z safari. Mamy sporo jajek, więc zrobię któregoś dnia żurek. Tu jest ten makaron do łazanek, o którym wam mówiłam, że w końcu jak tylko zobaczyłam, to mówię, ale dawno nie robiłam łazanek, z chęcią zrobię, więc mamy makaron do łazanek. Nasze ulubione herbaty wychodziły dużo taniej niż w Biedronce, więc wzięłam dwie. To jest mango, nie, tak, mango i brzoskwinia, a druga to jest owoce leśne. Tu jest zwykła sól alpejska, bo nam się kończy, to mówię od razu wezmę. Z takich saszetkowych rzeczy mam jeszcze jakieś przyprawy do pomidorów, ponieważ no przed nami jest sezon pomidorowy. Myślę, że na pewno się przyda. Tu mamy też jakąś przyprawę do kuchni indyjskiej. I tu jest butter chicken. Też jestem tego bardzo ciekawa. Przyprawa do sosu tzatziki, przed nami sezon grillowy, ziele angielskie. To pierwszy raz zobaczyłam. Kebab, ale to jest shawarma. Shawarma, shawarma, shawarma. Do pizzy po sycylijsku. I coś, czym się jeszcze nie spotkałam, to jest chrupiący kurczak z czosnkiem. Więc też fajnie. I tu mam, widzę, sporo rzeczy do otwarcia. Aha, i jeszcze mamy tutaj sos śmietanowo-koperkowy, też do jakiejś ryby czy do jakiegoś mięsa.
Wiecie, no za chwileczkę będziemy potrzebowali coś takiego na szybko. I tam chyba już nie ma nic. Nie ma nic. Dobra. Coś, o czym od bardzo dawna myślałam, a mianowicie chciałam kupić sobie maselniczkę. My od jakiegoś czasu mamy straszną fazę na masło, zresztą ja po maśle się czuję dużo lepiej niż po margarynie. Dlatego kupiłam, a to jest plastikowe. Myślałam, że to jest szklane. Kupiłam sobie taką maselniczkę na masełko, żeby po prostu było. Wiecie, my teraz będziemy mieć cały czas otwarte okna, wlatują te wszystkie muchy, pszczoły i tak dalej. Nie chciałabym, żeby gdzieś tam coś mi usiadło na tym maśle. Więc tak, kolejna rzecz. Przecier pomidorowy, też żeby wpaść na jakiś pomysł obiadowy. Tych przecierów naprawdę już dawno nie używałam, a z chęcią bym chciała po prostu coś tam zrobić sobie. Wiecie, no naprawdę, ja już nie wiem, co ja mam gotować w tym domu. Dwa paprykarze szczecińskie, jakby gdzieś tam nie mielibyśmy pomysłu na kanapki, no to będzie akurat gdzieś tam w zapasach. I coś, co jest smakiem mojego dzieciństwa, dlatego że mój tata pochodzi z okolic Ostrzeszowa. Większość mojej rodziny pracowała w marce Profi i właśnie, słuchajcie, Profi z indykiem to jest mój smak dzieciństwa. Tak, Profi z indykiem albo pasztet z koperkiem. To są moje smaki dzieciństwa. Dobra, lecimy z tym drugim kartonem, który został przerwany. O Jezu, on jest tak ciężki. Mówię wam, ja popłynęłam autentycznie. Dobra, coś, czego nie może u nas w domu zabraknąć, czyli papier do drukarki. U nas taka ryza idzie naprawdę w ekspresowym tempie. A że już mamy ostatnio dosłownie chyba z dwie kartki, to musiałam zamówić całą ryzę, więc super, będzie można na nowo drukować. Kolejny pomysł na obiad, szczaw. Wzięłam szczaw konserwowany, żeby zrobić właśnie szczawiową, więc również kolejny pomysł na obiad. Wzięłam coś takiego, pierwszy raz to w ogóle się z tym spotkałam, słuchajcie, jestem cała w tym paprochach, więc wybaczcie. To jest Devolay i to jest sos słodko-kwaśny. Czy to jest ten sos, co jest z McDonalda? Bardzo mnie to ciekawi, ale z chęcią wypróbuję. Wzięłam sobie folię. Słuchajcie, ja już nie pamiętam, kiedy ostatnio kupiłam taką folię spożywczą do żywności, która po prostu gdzieś tam będę mogła sobie przykryć. Bardzo mi tego często brakuje, więc w końcu to kupiłam. Dwa groszki, również do jakiejś sałatki, czy do jakiegoś obiadu, żeby było w zapasach. Tak samo dwie puszki kukurydzy. Ja nieraz robię pizzę i sobie myślę, mogłam kupić kukurydzę, zapomniałam. A tak w zapasach będzie. Mamy tutaj jeszcze jedną puszkę, to są pomidory krojone w sosie pomidorowym i mleko kokosowe właśnie do jakichś dań z curry. Do sałatek, ponieważ przed nami przepiękny okres z warzywami świeżymi, kupiłam sobie kujawski i to jest czosnek z bazylią, to jest to takie do sałatek. Ja już miałam inne smaki, czosnku nie pamiętam czy miałam, ale właśnie z chęcią sobie zamówiłam, chyba miałam tylko z bazylią.
Nasza ulubiona czeska, co to jest? Musztarda. I wzięłam dwie rzeczy na spróbowanie. Tu wzięłam jakiś salsa dip i to jest serowy do nachosów. Może gdzieś tam nam się będzie chciało nachosów, to sobie wtedy zrobimy. Zresztą w ogóle można zrobić fajne nachosy z tortilli, jak wam zostaje. I tu mamy coś takiego, wawrzyniec, pasztet z fasoli z ziołami. I również wzięłam, jakby gdzieś tam nam się zachciało po prostu czegoś innego, to również mamy. I takie wielkie zakupy poczyniłam. Teraz trzeba to wszystko schować i w tym miesiącu to jeść. Myślę, że warto czasem sobie zrobić coś takiego, no bo że po prostu wpadały wam pomysły na obiady. Widzicie, ja już tutaj mam szczawiówkę od razu. Od razu mam tutaj pomysł na to, żeby zrobić łazanki. Od razu patrząc na to wszystko, gdzieś szukam tego mojego curry. O, mogę zrobić przecież curry, mleko kokosowe, kurczaka mam w zamrażarce, mogę do tego dorzucić ryż, mam obiad. Tu mam właśnie jakieś kukurydzy czy groszki, to zawsze do jakichś sałatek czy do pizzy. Tu mam pełno przypraw różnego typu, więc naprawdę takimi zakupami możecie sobie nieźle... Aha, jeszcze tu jest! Sos do spaghetti z oregano. O, kolejny pomysł na obiad. Tak brakowało mi właśnie tego sosu. Więc jak widzicie, warto sobie coś takiego czasem zrobić, żeby wam później po prostu wpadały szybkie pomysły. A teraz trzeba to rozpakować i posprzątać. Ewidentnie muszę iść po odkurzacz. Słuchajcie, na razie to po prostu powrzucałam. Tutaj te puszki i tak dalej, ale ewidentnie będzie trzeba tą szafkę posprzątać. Kompletnie zapomniałam, że nagrywam dla was vloga. Kompletnie. I tak sobie siedzę, pikuję, grzebię w tej ziemi i sobie przypominam, o, vlog. I tutaj możecie zobaczyć moje wymęczone sadzonki. To jest kolendra, dobrze mówię? Tak, to jest kolendra. Tu mamy jeszcze trochę selerów. Przerzuciłam pomidory. Tutaj tą paletkę, bo tamte aż się boję ich ruszyć. Naprawdę, tyle ile sadzonek mi popaliło ostatnie dni, to boję się. I idę do Piotrka złożyć pranie. Jak poskładam pranie, ogarnę kuchnię, to biorę się za przesadzanie lawendy. Dobra, słuchajcie, właśnie przyszłam sobie zaparzyć zioła i stwierdziłam, że pokażę wam, co ja w ogóle piję za zioła. Mam tutaj takie pudełeczko, w którym trzymam część ziół, a część trzymam po prostu w takich zwykłych pudełkach. Dlatego właśnie kupiłam sobie te słoiczki. Chociaż teraz wiem, że te słoiczki są już za małe, ale dobra, okej. Tutaj jeżeli chodzi o to zielone opakowanie, to mam tutaj, to jest rumianek. Tu mam koper włoski. Mam również melisę, miętę. W ogóle ostatnio coraz częściej, jak idę spać, piję melisę. I mam również pokrzywę. I ostatnio u mnie nie ma dnia, żebym nie miała dzbanka albo pokrzywy, albo mięty. Dzisiaj rano miałam miętę, wczoraj miałam pokrzywę. Natomiast ja w ogóle odchodzę od kawy rano. Ostatnio zrobiłam sobie taki eksperyment. Przez 3 dni nie piłam kawy rano i słuchajcie, Skończyły mi się bóle jelit. Ale kupiłam sobie również morwę białą. Bardzo dużo ostatnio się naczytałam właśnie na temat morwy białej i stwierdziłam, że to jest akurat odpowiedni czas, żeby spróbować ją pić. I również teraz będę ją sobie parzyć. Ja mam taki dzbanek. Ja mam taki oto dzbaneczek i właśnie w nim sobie zaparzam. I teraz gotuje się woda. Wrzucam morwę. Ja daję dwie saszetki ziół na taki dzbaneczek. Dajcie znać, jakie wy pijecie zioła. Ja kiedyś piłam jeszcze czystek, ale mi czystek nie do końca wchodzi. Mam coś, żeby otworzyć? Nie. A nie będę wam szeleścić. Czystek, tak. I coś jeszcze takiego piłam? Chyba nie. Nie kojarzę teraz. W ogóle dla mnie pokrzywa to było... Do tej pory uważam, że każda kobieta, zwłaszcza w trzecim trymestrze ciąży, jeżeli nie ma jakichkolwiek przeciwwskazań, powinna pić pokrzywę. Słuchajcie, ja przez całą ciążę i pod koniec ciąży nie miałam żadnych opuchniętych nóg. Nie miałam żadnych jakichś obrzęków zatrzymania wody. Nie miałam w ogóle... Myślałam, że spleśniała mi cebulę. Nie miałam w ogóle żadnych problemów z laktacją. Nie miałam jakichś zastojów dziwnych. Nie, słuchajcie, u mnie wszystko naprawdę wyglądało super. Podejrzewam, że to jest zasługa gdzieś tam po części genów, ale też gdzieś tam po części jest to wszystko związane z pokrzywą. Uwielbiam pić pokrzywę. Jeżeli nie umiecie się przekonać do smaku zwykłej pokrzywy, to bardzo Wam polecam, chyba Lipton ma pokrzywę z mango. To jest mój smak, słuchajcie, pierwszych dwóch trymestrów ciąży. Cały czas pokrzywa z mango. Dobra, wiecie co, ja już nie będę przedłużać tego vloga, bo sam haul trwał bardzo długo, umówmy się. Mimo że ja go tam dosyć mocno potnę. Więc dziękuję wam bardzo za tego vloga. Myślę, że taki zwykły domowy jest ok. Już niedługo będą tylko ogrodowe, bo będziemy wiecznie na ogrodzie. Ale też muszę jutro kupić ziemię. Właśnie tak patrzę, słuchajcie, kątem oka na moje oregano. I moje oregano krzyczy na mnie: przesadź mnie, daj mi więcej miejsca! Tu są, słuchajcie, trzy takie sadzonki. Ale tego jest naprawdę dużo. Widzicie to? To na mnie już krzyczy. Przesadź mnie. Dzięki wielkie, papa.